I teraz zobacz, otwieramy je i jak je tylko otworzysz, pojawia się nasz produkt, czyli szyba antypapilarna. Zobacz, tu masz takie okienko i możesz sobie go dotknąć, tak jak wcześniej.
Mhm. No to jest mega milutkie w ogóle.
Czujesz, jakie to jest milutkie, dlatego że tutaj mamy powłokę oleofobową.
Tak, tak.
To jest taka powłoka, która zbiera dużo mniej na przykład odcisków palców, w lato jak jest mega słońce, dużo lepiej to widzisz i ta powłoka jest odporna na dziesięć tysięcy przetarć. Więc to jest naprawdę dużo i to przez nas było sprawdzane.
Mhm.
Dalej, jak wyjmiemy sobie resztę, tutaj w środku mamy nasze akcesoria, tylko musimy je lekko odkleić. I teraz tak, no w środku do montażu standardowo mamy ściereczkę, też z naszym wytłoczonym logiem, jak widzisz.
<laughs>
I oprócz tego oczywiście mokrą ściereczkę i naklejki do usuwania kurzu.
O, nigdy nie wiedziałam, jak ich używać. A, to do kurzu jest.
To z-, tak, to zaraz Ci pokażę, jak to wszystko działa.
<laughs>
I teraz tak, na początku standardowo musimy Twój telefon troszeczkę zmoczyć, wyczyścić. Chociaż po wymianie ekranu u nas jest naprawdę śliczny.
To prawda.
Dobra, le, le, leciutko go zmoczymy.
To prawda, wygląda pięknie, jak nowy.
Dobra, i teraz tak, wycieramy go. I zobacz, u nas na szczęście jak to wykonujemy, to praktycznie kurzu już tutaj nie widać. Ale jeżeli ktoś by potrzebował, to może śmiało sobie tych wlep użyć i jakieś resztki stąd po prostu zdjąć.
Mhm. Aha, to już wiem, jak to działa. Ja myślałam, że to trzeba do szybki dokleić, żeby się jakoś łatwiej naklejało.
Nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs> Okej, to to jest też taki tutorial dla większości ludzi, jak to naklejać.
No to się przyda, naprawdę.
Tak, i teraz patrz. Przecieramy sobie jeszcze też delikatnie szkło. I to, co jest największą zaletą tego szkła, to to, że w momencie jak my je nakleimy, to ono jest praktycznie niewidoczne. Zaraz zobaczysz tutaj, tylko będę chciał Ci to idealnie równo przykleić. Ok, i teraz zobacz, ono samo się tutaj przykleja.
Aha, ja zawsze miałam problem z bąbelkami.
No, czasami jak ktoś nie naklejał nigdy, to może tak się wydarzyć.
<laughs> No ja nie jestem ekspertem.
Ale zobacz, teraz mamy już naklejone i wygląda już ślicznie. Czasami zdarza się tak, że może Ci jeszcze jakiś malutki poproszek gdzieniegdzie wlecieć. No nie? Na przykład tutaj widzę, że coś jest na dole i teraz znowu przydają Ci się te malutkie wlepy, dlatego że możesz sobie jedną wziąć i na przykład lekko podważyć klej i zobacz, możesz sobie wyciągnąć to, co Ci na przykład przeszkadza.
Mhm. Aha. A do tego nie wiedziałam.
No, to jest dosyć fajne.
<laughs>
I teraz pokażę Ci jeszcze jedną taką kozacką rzecz, bo Twój telefon w tym momencie już wygląda ślicznie znowu. No jakby nie widać, żebyś cokolwiek miała.
Jak się w ogóle, no, idealny, bez rysy w ogóle żadnej.